Dzień Życzliwości pomaga nam zrozumieć, jak ogromną moc mają proste i dobre czyny. Obchodzimy go 13 listopada. Został on uchwalony przez Światowy Ruch na Rzecz Życzliwości. Oryginalnie wywodzi się on z 1973 roku, gdy Stany Zjednoczone postanowiły odpowiedzieć na konflikt między Egiptem a Izraelem. Miało to na celu promowanie pokojowego rozwiązywania konfliktów.
Co to znaczy być miłym dla kogoś?
Czyli jak ktoś jest miły, to dajemy prezenty i mówimy miłe słowo i mówimy wszystkiego najlepszego.
Co możesz powiedzieć miłego dla koleżanki lub kolegi?
Jesteś dobra.
Co oznacza być życzliwym?
To oznacza, że trzeba siebie lubić i kochać.
Czy życzliwość kosztuje?
Nie.
Jaką małą rzecz możesz zrobić, żeby poprawić komuś dzień?
Zrobić głupią minę.
Ci poprawia humor, czekolada czy miłe słowo?
Miłe słowo.
Co dla ciebie znaczy życzliwość?
No nie wiem, no bycie miłym i pomagać.
Kto jest dla ciebie życzliwy i w jaki sposób to okazuje?
Kuba Kaczmarek.
A w jaki sposób to okazuje?
Wychodzimy razem na burzenie.
Jakie słowa chciałaby pani usłyszeć w Dzień Życzliwości?
Dziękuję, proszę, przepraszam, może pomóc?
Kto był dzisiaj dla ciebie miły?
Filip Pawlicki.
Co sprawia, że się uśmiechasz?
Pani Monika od niemieckiego.
Jakie słowa uważasz za życzliwe?
Dziękuję i proszę.
Co sprawia, że człowiek jest życzliwy?
To, że mówi proszę i dziękuję.
Co szybciej poprawia humor? Dobre słowo czy czekolada?
No oczywiście, że czekolada.
Jaki gest życzliwości powinien być obowiązkowy w szkole?
Myślę, że przytulanie.
Jaki miły gest dzisiaj zrobiłeś?
Rozdaję karteczki z miłymi słowami.
Kto był dzisiaj dla ciebie miły?
Moi rodzice, mój chłopak i moje przyjaciółki.
Jakie drobne rzeczy możemy robić, żeby szerzyć życzliwość?
No możemy się uśmiechnąć czasem do kogoś, możemy mu coś miłego powiedzieć, jakiś komplement, że się ładnie ubrał, czy coś, może zaproponować mu jakąś fajną rzecz, na przykład, nie wiem, wyjść na dwór, coś tam porobić. No i ogólnie tak po prostu, no miłe rzeczy robić dla innych, tak?
Co sprawia, że ktoś jest życzliwy?
Mówi dziękuję, do widzenia nauczycielom, pomaga innym i chyba to wszystko.
Co sprawia, że się uśmiechasz?
Lekcja z panem Elasem.
Kto był dzisiaj dla ciebie miły?
Moje przyjaciółki z klasy i moja mama.
Jaki miły gest dzisiaj zrobiłeś?
Powiedziałem dzień dobry nauczycielowi.
Co dla ciebie oznacza życzliwość?
Być dla kogoś miłym, uszczęśliwiać ludzi i robić dobre uczynki.
Co możesz dzisiaj zrobić, aby sprawić, że ktoś się uśmiechnie?
Przytulić go.
Co dla ciebie znaczy być życzliwym?
Być uprzejmym i miłym.
Na czym polega Dzień Życzliwości?
Polega on na promowaniu życzliwości, no, do uśmiechania się do innych i do dobrych relacji między innymi. W ten dzień można również komplementować innych, pokazać jakiś dobry uśmiech, ładny.